Mam jeszcze jedno pytanie. Pierwsza klasa w Konradowie. Czy będzie uczęszczała do Konradowa? Czy coś pani burmistrz może odpowiedzieć? Czy po prostu będą dowożeni?
Pytanie numer 2. Pani minister podała do publicznej wiadomości informację odnośnie likwidacji gimnazjów. Z argumentacji pani minister wynika, że rządowi nie zależy na tworzeniu molochów szkolnych, które dosłownie upchają wszystkie dzieci z gminy, tylko tworzenie ośmioklasówek, które będą miały wpływ na wychowanie młodego człowieka, a zlikwidują problemy, które powstają w gimnazjum ze względu na okres dojrzewania, który przypada na czas edukacji w gimnazjach. Jak gmina Wschowa przygotowuje się do tej zmiany systemu nauczania? I trzecie pytanie dotyczy boiska przy gimnazjum numer 1, które tematu, które byłego, dokładnie boiska przy byłym gimnazjum numer 1, tematu, który został wywołany na poprzedniej sesji Rady Miejskiej. Czy została podjęta tematyka tego boiska? Czy gmina Wschowa ma jakiś pomysł na zagospodarowanie tego terenu? Dziękuję.
Panie radny Brzechwa, jeżeli chodzi o Konradowo, to jesteśmy w trakcie. Rodzice u mnie byli, rozmawialiśmy i dzisiaj poszło pismo do kuratorium, dlatego że kuratorium sprawdza, czy wszystkie procedury zostały zachowane, jeżeli chodzi o niestworzenie tej pierwszej klasy zgodnie z prawem. I będziemy się zastanawiali, bo wiadomo, że ta ustawa, która weszła, no, dla burmistrza o tyle jest niekorzystna, że po prostu no, te wszystkie niezadowolenia spadają na włodarzy. Natomiast przypomnę Państwu, że ustawa dotyczyła tego utworzenia klas pierwszych w tym roku i pójście sześciolatków. Wiemy, że ogólne niezadowolenie społeczne polegało na tym, że raczej rodzice niechętnie chcieli te sześciolatki posłać do tych klas pierwszych i efektem było, że podjęto uchwałę, że one nie będą w tych klasach pierwszych i rodzic decyduje, czy pośle, czy nie, ale tam są też procedury. I proszę Państwa, dzisiaj mamy sytuację, że mamy jakby pusty rocznik. Czyli nie ma naboru do klas pierwszych, ze względu na to, że pamiętacie Państwo, w tamtym roku było podwójnie, tak? Czyli mamy jeden rocznik jakby podwójny, dzisiaj pusto. I zgodnie z wydanymi procedurami możemy utworzyć klasę na wsi czy w szkole wiejskiej, jeżeli ilość uczniów będzie powyżej 7, czyli musi być 8.
Dwa. W szkole podstawowej w mieście możemy utworzyć klasę wówczas, jeżeli będzie powyżej 11, czyli 12. W naszym wypadku mamy na razie dwie klasy i zgodnie z wytycznymi, jeżeli nie możemy utworzyć takiej klasy, to musimy zaproponować szkołę, która tych uczniów przejmie. I my zaproponowaliśmy zgodnie z ustawą. Natomiast wiecie Państwo, tu chodzi też o dobro dziecka, będziemy się zastanawiali. Na razie jesteśmy w tym miejscu, że te dzieci mają być dowożone z Konradowa do szkoły podstawowej numer 1. Natomiast będziemy się zastanawiać jeszcze nad tym, czy uda nam się no, jakieś tam pieniądze znaleźć. Ale proszę Państwa, no, zgodnie z prawem musimy wykonywać te wszystkie uchwały i ustawy i tutaj ja jako burmistrz no niestety muszę działać zgodnie z prawem. Bo można mi będzie wtedy zarzucić, że nie utworzyliśmy klasy zgodnie z tą ustawą. Czy w przyszłym roku tak będzie? Nie wiem. Ja prosiłam, żeby rodzice poczekali, zobaczymy, co na to pani kurator jeszcze, tak? Czy da nam jakąś furtkę i wtedy jeszcze będziemy rozmawiać w sierpniu. Także myślę, że ja jestem otwarta. I proszę Państwa, bo wiadomo, że wszyscy dzisiaj na mecz, myślę, że wygramy 2-0, no i będzie fajnie. Ale proszę Państwa, tu jeszcze następna sprawa z reformą. Rząd obiecał, że będzie ta reforma, wprowadził bardzo łagodnie. Jak ktoś z Państwa się orientował, to mamy 1,4, 4,8, czteroletnie liceum, tak i nie szkoły zawodowe, bo to ponoć był negatywny oddźwięk, tylko mamy szkoły branżowe, czyli szkoły zawodowe teraz będą nazywane branżowymi i ma to być bardziej tak kulturalnie i na poziomie. I tam widzieliście Państwo, że są dwa stopnie, czyli normalnie, tak jak były te szkoły zawodowe i drugi stopień, kiedy mogą zrobić sobie jeszcze maturę, także to jest bardzo dobre. Natomiast, proszę Państwa, jest problem. Jak ktoś z Państwa śledził to, no ja to akurat najbardziej jestem zainteresowana, to za 3 lata dwa roczniki się pokrywają i klasy ósme, które kończą, będą musiały iść do szkoły średniej i trzecia klasa gimnazjum wygaszająca idzie do szkoły średniej. I mamy tak, 15-latki i 16-latki mamy kumulację znowu, czyli tak, jednego rocznika już nie mamy, tu znowu będziemy mieli kumulację, mamy kumulację też tych sześciolatków, czyli proszę Państwa, no i ja już się zastanawiałam nad tym, no akurat Państwo wiecie, że w tym temacie się bardzo dobrze orientuję, jak będzie z podstawą programową. Bo jeżeli mamy ósme klasy, trzecie i ktoś z tych uczniów zostanie To jaką realizację, jaką podstawę programową będzie realizował, tak? Bo teraz, nie wiem, no myślę, że Państwo to śledzicie. Piąte klasy, które teraz skończyły, teraz ta szóstą, idą do szóstej i oni już będą szli tym programem. Pytanie, czy siódmą i ósmą klasę będą realizowali zgodnie z programem gimnazjalnym, czy całkiem coś innego dostaną? Bo automatycznie przypominam, że proszę Państwa, jak jest 1-4 teraz, tak, później 4-8, to powinna ta podstawa programowa zgodnie z prawem być rozłożona na 4 lata. Jak ktoś wie, no to tu mówimy o realizacji wszystkich podstaw programowych. I teraz ja się zastanawiam, no ale myślę, że świetne rozwiązanie. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, w 2023 dopiero kończymy, czy jest to rozłożone. Niezadowolenie społeczne raczej tutaj nie powinno wystąpić, bo 98% jest za tym, żeby były szkoły ośmioklasowe. To, co tu pan radny Tkacz powiedział, niezadowolenie związane ze sprawami wychowawczymi. Także to tyle tylko. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania do szkolnictwa? Bo myślę, że będziemy i tak siedzieć i analizować. Prawie 98. Ja sprawdzałam właśnie i myślę, jej, a no rzeczywiście ludzie chcą powrotu do tej ośmioklasowej. No byłam sama zaskoczona. Oprócz uczniów gimnazjum, którzy jeszcze byli uczniami gimnazjum. Także to jest niesamowite. Czyli to rodzice.
Dziękuję.
Rodzice.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.